Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym streamie na kanale Mokry Suchar. Ja jestem Mokry Suchar i poprowadzę tą transmisję do godziny piętnastej zero zero. Fritz zapowiedział nowe twoje pięć minut? No wiem, no on mówił, że będzie robił drugie. No przecież on kurwa ma zamiar stworzyć armię influencerów, człowieku. On ma zamiar zrobić tyle projektów, że to jest p***ane. Dobrze dla niego, no korzysta ze swoich pięciu minut. Będziesz więcej streama w tym tygodniu? Ja bym generalnie chciał poplanować jakieś streamki I R L, takie raczej krótkie. Dobra, za dwa miesiące stream z Marszu Niepodległości. To będzie trzeba zrobić. I R L z aquaparku, o kurwa. O, I R L z jakiegoś zajebistego. Na przykład ten. Pojechać na Słowację. O kurwa. Ale to tak teraz by trzeba było zrobić. Jest ten park Tatralandia, ten wielki kurwa aquapark na Słowacji. Znaczy wielki, nie taki wielki, ale w miarę spory. Santiago, no jest też w Polsce Santiago, ale nie no stary, Tatralandia chyba jest lepsza. Stary, pojedź do takiego parku. Jak zrobić stream I R L? No czekaj, no niby kurwa... Niby iPhone jest wodoodporny na takie rzeczy, no nie? Aczkolwiek problem jest taki, że no iPhone jest wodoodporny, tylko czy on na takiej zjeżdżalni to ci kurwa nie wypadnie gdzieś. Czy gdzieś nie poleci. A nie ma jakichś case'ów do nurkowania? Czekaj. I do tego na pewno da się przypiąć smyczkę i trzymać to przypięte do ręki. Zajebiste. To jest do zrobienia. To jest do zrobienia. To jest do zrobienia. Dobra, ile się tam jedzie? Ile się jedzie do... Dobra, sprawdzam. O kurwa, sześć godzin. Mam pomysła, mam pomysła. Ale ten pomysł to już nie wiem, czy jest do zrealizowania. Wyruszamy w pierwszy dzień, robimy streama z Energylandii, potem wstajemy rano i zapierdolimy i w drugi dzień robimy streama z Tatralandii. Dzięki temu nie jedziemy sześć godzin, tylko tu jedziemy trzy i pół godziny i tu też jedziemy trzy godziny. I mamy kurwa jednego streama z Energylandii, a drugiego z Tatralandii. Stary, ja zagaduję do Łysego, żebyśmy to robili. Wam się mieszkanie chce posprzątać, że ty chcesz do Słowacji jechać? Kurwa, nie mów tego do mnie. Ja sprzątam i swój pokój, i ostatnie kuchnię posprzątałem. Ja regularnie jak coś usypię, to to sprzątam. Wiadomo, że z Energylandii da się zrobić streama, bo już Szczur robił, ale my zrobilibyśmy w kilka osób. Na Tatralandii też na pewno by się dało. Trzeci stream z Auschwitz? Możemy, możemy też, tak, możemy w trzeci dzień jeszcze k***a, wracając, trzeciego dnia zajechać yy, tutaj znowu, gdzie to jest, Oświęcim i zrobić streama z Auschwitz. Nie ma kurwa problemu, jeśli można tam nagrywać. Tam nie można nagrywać, no to chuja, no to nie zrobimy. O kurwa. W trzeci dzień, w trzeci dzień, w trzeci dzień wchodzimy na rysy. Panu, one są obok, rozumiesz?
Tak, w zimę, jak pojedziemy gdzieś w góry, to jeden stream na pewno musi być z nart I R L. Ja już ogarniam. Ja ogarniam, jak się jeździ na nartach i jednocześnie kręci telefonem. Ja, ja kurwa ogarniam. Trzeba wziąć Łysego, bo to jego samochód. Luki, Młody, Olsza. No i genialny skład. Może na Ukrainę jeszcze skoczycie? Nie, nie, bo tam to jakoś ten. Jakaś rakieta w nas. Ja nie chcę. Nie chcę, nie chcę. I R L z frontu. Nie, nie będzie I R L z frontu. Odlatujecie, widzowie. Już bardziej możliwy niż I R L z frontu jest ten I R L z wejścia na rysy. A bierzesz pod uwagę rozjebanie się golfa za Warszawą? To byłby akurat plus, bo wtedy wyprawa by się przedłużyła i byłoby więcej kontentu, bo byśmy nagrywali i streamowali to, jak rozpierdolił się golf i musimy go ratować. I siebie ratować, i się wydostać z jakiejś dziury, w której nam się rozjebał. To są, to są plusy akurat wtedy. Zaczynamy analizę sierpnia. Ja jeszcze na te liczby nie patrzyłem tak szczerze. Nie widziałem, jak to wygląda. Stwierdziłem, że zrobię to wszystko na streamie i tyle. Dobrze, witam wszystkich na podsumowaniu sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego na polskim Twitchu. E, na początek przegląd tych takich najbardziej ogólnych, zwykłych statystyk. E, był to miesiąc dobry. Był to miesiąc dobry na pewno dla topowych streamerów, e, bo jak widać wszyscy poszli, e, ta top pięć, u wszystkich poszły liczby w górę, zwłaszcza u Grindiego, który miał przyrost o sześćdziesiąt osiem procent. No i wiadomo, jak co miesiąc, prawie zawsze, Evron top jeden. Evron top jeden miesiąca, no nie ma co mówić. No jest dalej kurwa na szczycie, no i co? Kolejny miesiąc rzędu, nikt go nie potrafi zepchać, chuj wie z czego tam się biorą ci widzowie. Jakoś sobie żyje tym własnym życiem. Ani tego nikt nie szutuje za bardzo, ani nic. No nie, no skąd są, są tam ci widzowie? No skąd są tam ci widzowie? I se siedzą, no może mają swojego comfort streamera i jest tam ta pewna sekta ludzi. VYSOTZKY top dwa przebił ponad milion watch hours. E, zwykły miesiąc prawie dla VYSOTZKIEGO, no grał głównie w ligę po przeprowadzce w nowym mieszkaniu. E, Multi też zwyczajny miesiąc, nieraz tam zrobił jakieś lepsze rzeczy, ale wiadomo, dalej skupienie się na koncertach i tak dalej. No i chyba jakby Multi, wiesz, no ma więcej kasy też z koncertów, bardziej się jara tymi koncertami, lubi chyba tą energię na koncertach, no to nie skupia się na tym, żeby robić jakieś pojebane rzeczy na Twitchu. E, I czy też w internecie, no tym bardziej zaj-, zajęli się ostatnio Bandura czy Gino u nich. Gucio troszkę tam lepiej do góry, sporo Wiedźminka udanego u Gucia, fakt faktem, dobre liczby na tym Wiedźminie, e, nieraz nawet kurwa zaskakująco pojebane liczby jak gra w jakiegoś Gwinta, e, także wygląda to dobrze. Ale co? E, mówiliśmy w lipcu o tym, że Y F L miał ogromne przyrosty followów, e, i też przy średniej widzów też mieli ogromne przyrosty.
W sierpniu się to już troszkę uspokoiło, ale dalej były to wakacje i dalej Y F L miało bardzo dobre przyrosty followów, przez co e, cztery z pięciu kanałów, które miały największy przyrost followów, jest z Y F L. Multi, Ginold, Mergani, Bandura. Ale wiadomo, no spada, pospadało to w miarę mocno procentowo, no bo już kto tam w lipcu rozpoczął wakacje i, i zaczął co oglądać streamy na Twitchu, to już dał im followy. Xayoo sobie odpalił streamka, <laughs> wbił top jeden w najbardziej oglądanym streamie, trzydzieści cztery koła widzów w jednym momencie. No i Essa. Potem mam Wysockiego z Rivalsami, Multi chyba z tym ich ostatnim turniejem, tak? Y F L Game Show. Evron nie mam pojęcia, może jakiś napad na bank, coś, ten, ten, ten teges. I Luki, nie wiem kiedy miał siedemnaście koła w sumie. E, ale dobrze, popatrzmy tak, popatrzmy na większe statystyki. No to tak. E, o kurwa, co się stało? Ty, co się stało Adamcego? Bo widzieliśmy top pięć, ja nie widziałem, co się stało Adamcego, no bo widzę średnia widzów tysiąc pięćset, to mnie nie dziwi. Co się stało Adamcego, że miał czterysta godzin streamów? Ktoś, ktoś wie, że czemu Adamcy zajebał czterysta godzin streamów i ma top sześć? I R L cały czas? Przedłużany? Wiem, że na pewno było tam sporo tych I R L-ów z Mazur, ale czterysta godzin, trzynaście godzin streamów dziennie. Powinien trwać, ale rozjebała mu się kamera. Ale, ale zrobił przedłużany, czy robił legitnie cały dzień streamy? Aczkolwiek tak, zaskakujące czterysta godzin Adamcego, e, przy tam jego tysiąc pięćset średniej, no dało to potężny wynik w Watch Hours. E, mamy Merganiego na top siedem, e, nic niezwykłego. Mergani chyba trochę mniej streamował, przynajmniej nie wiem, czy to jest prawda, ale wyda pewnie mniej streamował, bo Mergani sporo też nagrywa z chłopakami, tak? Z, z Bungie, on tam nieraz im kameruje. Czy zawsze? Nie wiem, chyba nie zawsze, ale to jest w ogóle pojebane. Dla mnie Mergani jest y, osobą, która bardzo zapierdala, tak szczerze. Bo Mergani sam streamuje osiemdziesiąt godzin w miesiącu, dodatkowo jeszcze y, nagrywa coś z chłopakami z Bungie, montuje coś dla chłopaków z Bungie, coś jeszcze, nie wiem, czy dalej to robi, ale coś robi jeszcze z Isamu, czy nie wiem. Pomaga pewnie jeszcze Multiemu jakoś w streamach czy, czy w muzyce. Mergani naprawdę sporo robi, tak sporo pracuje. Nie no, na pewno nie jest to niewolnicza praca. Eee... A, wiem czemu tak pomyśleliście, dobra. Eee, Mergani dobrze zarabia, sobie jeździ swoją betą. No ja, ja podziwiam trochę Merganiego, naprawdę dużo zapierdala. Luki, ee, no po przeprowadzce Luki, wiecie, musiał zadbać troszeczkę o, o swój nowy pokój, tak, zagospodarować go i tak dalej, złożyć łóżko, także po lipcu rekordowym, gdzie było sto jeden godzin, no nie dało się zrobić tak dużo godzin jak w sierpniu, aczkolwiek średnia widzów w górę, także widać, że jest pozytywnie. Ja zapierdalam na Ostring, człowieku nie było czasu. No tak, to właśnie tak jak mówię, Luki, no jakby nowy dom, musiałeś sporo robić. Vlogi u Popa, vlogi do Japczana jeszcze były kręcone. No sporo rzeczy, także troszeczkę mniej godzin, ale średnia w górę, także tylko napierdalać więcej i Luki poszybuje trochę w górę, wiadomo. E, Torek, miesiąc w miesiąc to samo, e, sytuacja jak Evronowa, no Torek po prostu robi waiting, waiting, waiting streamy na Evrona, więc tutaj się raczej niewiele zmienia. O, Pisikela w górę, tego nie widziałem, bo wiadomo, kto nie wie, to Pisikela tam po kilku dramach, gdzie odpierdalał coś na G T R P i tak dalej, potężnie upadł ze swojej średniej po trzy, trzy i pół, cztery do tysiąca dwieście. W lipcu już było tysiąc czterysta, w sierpniu mamy tysiąc siedemset sześćdziesiąt trzy. No i sporo godzin, bo tak, no dwieście czterdzieści godzin w chuj. Ale to nie są żadne wielkie przyrosty i w tej średniej, no, no może się cieszy, że poszło chociaż w górę, no. Ty, tak szczerze to w top dziesięć nie ma żadnego wielkiego zaskoczenia, oprócz tego, że no, na, jakby największą uwagę w top dziesięć przykuwa chyba Grandy, no bo wszystko u niego jest na zielono, wszyściutko jest u niego na zielono i te procenty wyglądają w górę dobrze, no bo no watch time wygląda zajebiście, więcej streamował, miał do tego więcej widzów. Generalnie to jak ktoś więcej streamuje, a do tego ma przyrost widzów, to wygląda to zajebiście, bo ciężko utrzymać bardzo dużo ciekawego kontentu dla widzów. Jak streamował więcej, a jednocześnie jeszcze mu poszła widownia w górę, to ma się z czego cieszyć po prostu. I wygląda to dobrze, no top pięć jakby, top pięć na, na wiesz, na R P. Tylko to jest właśnie najciekawsze, że ta topka i też właśnie Y F L, mnie, bardziej, mnie bardzo ciekawi, jak będzie wyglądał czy Y F L, czy generalnie cały Twitch w tym momencie po wakacjach, no nie? Bo tak jak mówiłem, Y F L według mnie ma sporo tego, tej, tego, tego przyrostu z TikToków czy shotów na YouTubie, tych ludzi, którzy przechodzą na Twitcha i to jest troszkę młodsza widownia, nie jakaś młoda, ale troszkę młodsza i ciekawi mnie, yy, jak to będzie teraz wyglądało, jak będzie szkoła. Bo generalnie na pewno cały Twitch pójdzie w dół troszeczkę, ale ciekawi mnie, kto najbardziej straci na tym, że teraz będzie, będzie szkoła. Taku, jakiś tam spadek, no chuj wie, jeden streamer z G T R P zyskał, drugi stracił, wyjebane w T R P. Izak, średnia w górę. Czy Izak robił jakieś turnieje, czy on ma, czy u Izaka jest, da się jakoś uargumentować przyrost średniej widzów? Coś musiał robić, skoro było szesnaście koła widzów. Premiera Sainz, kurwa, na premierze Sainz robił piętnaście i pół koła widzów? Co? Blast Premier, okej, Blast Premier, Twitch Rivals, Blast Premier, Blast Premier, Illuminar, okej, no dobra, Emeritus Banditos. Dobra, no Cesik, no u Izaka nie ma co patrzeć na statystyki, Izaka kanał jest trochę jego kanałem, trochę kanałem sportowym.
Te statystyki się różnią zależnie od tego, co tam kurwa robi. Eee, Paris Platynow w górę. Na pewno trochę rivalsy do tego miały. Trochę mniej godzin przestreamowanych. No Paris siedzi na tym, na czym ma sobie siedzieć. Średnia dwa i pół. Eee, no pomiędzy dwa a trzy po prostu. Paris powinien mieć średnią, napierdala dużo godzinek, jest zadowolony z życia. Diables to też nie, niezbyt ważne, nic zaskakującego. Młodziutki, no to jakby nic tu wielkiego nie ma. Prawie wszystko na czerwono. Znaczy no wszystko to, co procentowo na czerwono. No młody po prostu mniej streamował. Eee, nieraz też odpalał te streamy i streamował troszkę w nocy. No to ta średnia lekko spadła, aczkolwiek dalej wygląda bardzo dobrze. Kurwa jest okej, no nie? Jest okej. Nie ma tragedii. No i streamował sporo T W D, a z T W D to jest gierka, znaczy głównie T W D, kurwa, on sporo streamował, z tych sześćdziesięciu trzech godzin pewnie jest prawie trzydzieści to będzie T W D. No a T W D to gra fabularna, na której wiesz, no, no nie ma dymów ogromnego, yy, dymu ogromnego, więc tam siedzi te właśnie pięć koła widzów i se oglądają, no. Pago, wszystko na, na czerwono, odbije się z tego, to Pago. mister Ginold, tutaj jest spadek, pewnie będzie jeszcze większy, zgaduję, bo chyba, yy, no z tego co było też widać po nich wczoraj, yy, jak z nimi spędzaliśmy czas, Bandura i Ginold są bardzo, bardzo zajarani YouTube'em, yy, cieszą ich tam wyświetlenia, no i według mnie jakby wiesz, ich wyświetlenia na YouTubie też pokazują, że tam mają większy potencjał, bo Ginold na Twitchu ma średnią trzy koła widzów, Bandura ma średnią cztery koła, a oni robią po czterysta koła wyświetleń na filmiku na YouTubie. Kurwa. No po prostu bardziej im się opłaca ten YouTube, jakby szczerze. I myślę, że oni nawet sami będą chcieli bardziej robić YouTube'a, albo na przykład dopracowywać jakieś formaty, wrzucać nie dwa, tylko trzy filmiki tygodniowo. I pewnie jeszcze bardziej będzie to naleciało na czerwono, nam zapierdalali. Więc nie dziwi mnie to, że to idzie na czerwono. U Bandury tylko średnia na zielono, ale to, to taka losowe. No jak streamuje pięćdziesiąt trzy godziny, to zrobi kilka dobrych streamów i, i poleci w górę. Popo! trzydzieści godzin streamów. No mało było od Piotrka streamów, no ale on zapierdalał, no bo wiecie. Jakby powiem tak, jest lepiej niż było rok temu, bo pamiętacie jak rok temu się przeprowadziliśmy do mieszkania nowego, to było kurwa piętnaście godzin streamów. Teraz się przeprowadziliśmy do nowego miejsca i było trzydzieści. Także jest postęp. No nie no, Popo coś se robił w domu, kurwa. Wiecie, nie miał siły, bo spał kurwa na kanapie. Miał tam problemy ze zdrowiem, do lekarzy chodził, coś tam z wątrobą. Zmieniał dietę na jakąś tam ketogeniczną, teraz znowu na normalną. Tu coś nagrywa na YouTube'a. I tak to trzydzieści godzin to jest To jest niby dużo. Aczkolwiek wiadomo, no pe-, pe-, będzie więcej teraz pewnie, tak? Dobra, czekaj, no już po, po popie to na co mam patrzeć? Czy jest coś ciekawego? Czemu Franio tak mało streamuje? Co się stało? A, on miał walkę. No tak. Dobra, to już sobie sam odpowiedziałem na pytanie. Miał walkę. Czy są statystyki, które zaskakują? Jenkins osiemdziesiąt trzy procent wzrostu. Nie mam kurwa pojęcia, kto to jest. A jak u Frania średnia? cztery tysiące dwieście. Po lipcowym szaleństwie spadł ze średnią o pięćdziesiąt dwa procent. Sporo, kurwa. No sporo. Przy tych liczbach no to jest sporo. Z ośmiu koła na cztery tysiące dwieście. Nie wygląda to dobrze. Znaczy wiesz, nikogo to nie dziwi jakoś bardzo, ale jednak no spory spadek. Sprawdziłem. Zaju, trzydziesty trzeci, trzynaście godzin streamów. Średnia, oj kurwa, tragedia, sześćdziesiąt procent w dół. No ale to nie ma co na to patrzeć, no to trzynaście godzin, no odpali coś lepszego, będzie lepiej, no. Aki dziewięć dziewięć siedem, porzucenie, to był pierwszy miesiąc Akiego po tym, jak rzucił robotę. Pierwszy miesiąc Akiego po rzuceniu roboty, czterdzieści cztery godziny streamów, średnia, yy, trzy tysiące siedemset, trochę w dół. Wszystko w dół, tak? Aki rzucił robotę, poszedł full time streamerkę, wszystko w dół. Eee, czy to dobrze? Chyba nie. Aczkolwiek będzie lepiej. No Aki na pewno ma tam swoje plany. Chce też wydać chyba pieniądze na streaming. Także zobaczymy, jak to będzie się rozwijało w najbliższych tych dwóch, trzech miesiącach pewnie. O! Jest Remsuła, ty, czekaj. Kurwa, Nervarien, proszę państwa. Dobra, na szybko Remsuła, bo na Remsuła nie ma co patrzeć, nie wiem, ostatnio jakoś dobrze mi się oglądało streamki Remsuły. Naprawdę, wiele razy wchodziłem na streamy Remsuły i sobie przez chwilę oglądałem. I, i też wiesz, średnia widzów poszła sto procent do góry. Jakoś tak mi się przyjemnie kilka razy popatrzyło na streamy Remsuły, jakiś tam dobry vibe, emanuje dobrą energią Remsuła. No ale proszę państwa, Nervarien jak się odbił, to zasługuje na uwagę, ogromna uwaga. Tylko wiecie, no u Nervariena był, był ten Meet at Rift, co troszkę podbija te statystyki, troszeczkę mocno, aczkolwiek i tak możemy zobaczyć, jak to ładnie wygląda na wykresie. E, działa to? Normalnie siedemset sześćdziesiąt jeden procent, no wzrost w peak viewers, no miał Meet at Rift, no. No Nervarien, szybki boost na Meet at Rifcie, z czterystu widzów skoczył do, skoczył do dziewięćset dziewięćdziesięciu pięciu, ale jak widać po pierwszych streamach wrześniowych, raczej już wróci. No mamy czterysta piętnaście widzów we wrześniu jak na razie, także, także tak. Tak, Olsze, Olsza najbardziej popatrzymy we wrześniu, no nie? Bo Olsza jest, że tak powiem, yy, na tej ścieżce wzrostowej, bo Olsza dopiero ostatnio zaczął się u nas dopisywać do godzinek, yy, no i będzie, że tak powiem, leciał teraz najbardziej w górę, mimo że już tak wystrzelił potężnie. Będąc obiektywnym, nie mogę pominąć tego tematu. Yy, jest to, myślę, że jeden z największych upadków kiedyś widzianych tak na Twitchu też, no bo wiadomo, kiedyś Holak, siedem koła widzów, miał zajawę do streamowania, był na hypie. No w sierpniu zrobił cztery i pół godziny streamów, no czyli zrobił jednego streama z Twitch Rivalsów po prostu, e, gdzie mógł wybrać pieniądze, no miał trzysta sześć widzów średnio. No jakby Jemu się też chyba już nie chce tego robić, no nie dziwię się. Olsza kumpel, proszę państwa. Jak Olsza sobie streamował o porankach, e, nie wpisywał się u nas na godzinki, no wiecie, miał te po dwieście, trzysta, czterysta widzów. No ale Olsza powiedział, tak jak już mówiliśmy, że chce więcej streamować, chce coś robić tutaj razem z Marcinem, projekciki dopinać i tak dalej. No to zaczął się wpisywać na godzinki. E, no i w sierpniu już średnia podskoczyła do tysiąc sto jedenaście dokładnie, czterdzieści sześć godzin przestreamowanych, aczkolwiek we wrześniu już mamy po jednym streamie dwa tysiące, ale pójdzie to w górę. Śmiem twierdzić, że Olsza w tym miesiącu może dobić pięć koła średnią we wrześniu. Kurwa, jest to możliwe. Mają, nie wiem czy zapowiadali, ale mają jeden projekcik z Lukim nawet. Japczan zbanowany, Dejvid zbanowany, ktoś musi zająć godzinki, no nie? Dobrze, jak się czujesz z tym, że chłopaki z ekipy wykorzystują cię jako pośmiewisko? Zostałeś zmuszony do pofarbowania się na rudo, miałeś związane ręce. Moim zdaniem to lekka przesada, nie można z człowieka robić psa. Czy to normalne w waszej grupie? Tak. Do wszystkiego zmusił mnie xayoo. Przed nagraniem odcinka powiedział, że muszę to zrobić, albo mnie wyrzuci z roboty. To jest dyktator i tyle, no. Chyba ten... Yy, widzieliście filmik ostatnio. To było najgorsze pobicie w historii. Pobić. Tutaj płakałem, bo jak wiecie, myślałem, że jak Konop mu coś zrobi, to chociaż będzie leżał na łóżku szpitalnym przez miesiąc i będziemy mieli spokój, ale... Ale wygrał, kurwa. No, niestety. No i jeszcze kupon przepierdoliłem, no ale to wiadomo. E, ja daję oczywiście rajda do Olszy, oglądajcie sobie Olszę wieczorem Lukiego. Ja postaram się iść spełniać wszystkie obietnice, zwłaszcza z tym wyjazdem do Energylandii i Tatralandii, bo myślę, że to zajebiście wyszło. Dobrze, na razie, papa.
Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama.